Hej moi drodzy, witam Was w nowym filmie i zapraszam Was dzisiaj na test nowości drogeryjnych. Przetestujemy sobie same tanioszki, kosmetyki, które kupiłam w Hebe oraz w drogerii Natura. Pokazywałam Wam je w holu kosmetycznym. Dodatkowo wczoraj dokupiłam jeszcze do testów jeden produkt z Kobo we współpracy z Danielem Sobieśniewskim. Jest to pomadka w kolorze Toffee Nude. Także mamy sporo kosmetyków do przetestowania, bierzemy się od razu do rzeczy. Jeśli chodzi o mój makijaż, twarz mam już przygotowaną i nałożyłam dzisiaj podkład Eveline Better Than Perfect w kolorze zero cztery Natural Beige. Co do korektora, mam dzisiaj mieszankę. Korektor znam, jest to Smart Corrector w kolorze zero jeden, czyli brzoskwiniowym. I na to mam troszeczkę korektora Eveline Wonder Match i powiem Wam, że to połączenie jest rewelacyjne. Ten korektor może się wydawać bardzo mocno brzoskwiniowy, wręcz pomarańczowy, ale powiem Wam, że po rozblendowaniu na skórze tego nie widać. On się nie wybija, nie robi się tutaj takie odcięcie. W połączeniu z korektorem Eveline w kolorze Natural jest to gama odcieni ciepłych. Wygląda to naprawdę super, dlatego że ten korektor neutralizuje mi zasinienia i ładnie mi to tak początkowo wyrównuje, a ten korektor daje mi troszeczkę krycia. Co do tego korektora, to muszę przyznać, że naprawdę jest bardzo dobry. Jest to jeden z lepszych korektorów drogeryjnych, ale niestety raczej do niego nie wrócę, dlatego że opakowanie jest tragiczne. I nie tylko ja mam takie dziwne opakowanie, chyba wszyscy takie mają, dlatego że sporo osób na YouTubie pokazywało ten korektor i właśnie narzekało na to, że on się po prostu wylewa. Otwór jest po prostu za duży, ta gumeczka, która nam jakby ściąga nadmiar korektora z patyczka, jest za mała. No i niestety to się wszystko tutaj wylewa. Ja za każdym razem po używaniu tego produktu to czyszczę, a to i tak wygląda ciągle tak samo, więc jeżeli Eveline tutaj nie poprawi tego opakowania, no to ja do tego nie wrócę, dlatego że nie lubię takich produktów, które, wiecie, są problematyczne, gdzieś tam mi brudzą toaletkę i właśnie się wylewają. No nie lubię tego, po prostu tego nie lubię. Wiem, że niektórym to nie przeszkadza, mi osobiście to przeszkadza. Także formuła jest świetna, ale opakowanie do poprawki. Co do tego korektora znam, używałam już kilka razy i jestem bardzo z niego zadowolona. Nie wygląda ciężko pod okiem, też wystarczy dosłownie troszeczkę. No i ładnie nam neutralizuje te zasinienia, ładnie nam wyrównuje, daje nam taką bazę pod klasyczny korektor. Co do pudrów, mój ulubieniec ostatnich tygodni, hean Fresh Rosy, świetny puder pod oczy, ale sprawdza się też rewelacyjnie na strefie T, bo to jest puder, powiedziałabym, dający miękki mat, więc on nie odbija światła, przepięknie wygładza i ten jego różowy kolor to jest jego plus. Na początku się tego koloru bałam, a okazało się, że on niesamowicie odświeża skórę. Pod okiem ten puder wygląda super, jest leciutki, wygładzający, fajnie też gruntuje korektor i wszystko przez cały dzień się ładnie trzyma, ale właśnie ten kolor powoduje, że ten puder jakby minimalnie rozjaśnia okolice pod oczami i wygląda to bardzo świeżo, bardzo zdrowo. To jest puder bardzo podobny jak ten puder znam Cotton Candy Under Eye Powder pod kątem formuły, bo one są niesamowicie jedwabiste i takie delikatne, chmurkowe.
Ale właśnie tutaj ten kolor, no daje jakąś magię. Więc powiem Wam, że nie wiem, czy nie przerzucę się na stałe na ten puder. Mam jeszcze jedno opakowanie w zapasie pudru z N A M, ale ten również jest bardzo, bardzo dobry. Także jeżeli się zastanawialiście, czy przetestować, to ja go polecam. A na resztę twarzy dałam Satinous Powder i ten puder już mi się kończy. Puder, który na pewno kupię ponownie, przepiękny, delikatny efekt satyny. Makijaż oczu wykonałam dzisiaj dwoma produktami, które również Wam serdecznie polecam. Są naprawdę świetne, połączone ze sobą dają taki efekt. Jest przepiękny, brzoskwiniowy, czyli coś, co ja lubię, ale też bardzo lekki, wakacyjny. I mam tutaj cień bazę z Glam Shopu w kolorze chyba dojrzała morela, coś z morelą. Niestety naklejka mi się tutaj zdarła. No i powiem Wam, że bałam się tych cieni w kremie, bo ja ogólnie boję się kremowych formuł na oczach, boję się, że one będą ciężkie i będą wchodziły w załamania, a ten cień tego nie robi. Można go bardzo łatwo, delikatnie rozchmurkować. Nie ma prześwitów, bo on się fajnie buduje, ale właśnie nie daje ciężkości. Oczywiście wchodzi gdzieś tam delikatnie w załamania, ale można troszkę go rozciągnąć palcem i już to się wszystko wyrównuje. Dużym plusem tych cieni jest też to, że one zastygają, ale nie zastygają bardzo szybko, chociaż na YouTubie niektórzy twierdzili, że one zastygają momentalnie i dlatego bałam się je kupić. To wyszło na to, że tak nie jest. Spokojnie można je, wiecie, rozpracować na powiece, można je ładnie rozblendować, można później dołożyć i one nie dają efektu ciężkości. Także jeżeli chcecie przetestować, to naprawdę polecam i ja się do nich przekonałam. Mam na ten moment trzy kolory, ale na pewno na jakiejś promocji w Glam Shopie dokupię sobie jeszcze inne odcienie. I na ten cień dojrzała Morela nałożyłam sobie cień z paletki Lovely Peaches and Cream. Jest to ten przepiękny foliowy złoto-brzoskwiniowy błysk. Ja już nie raz, nie dwa Wam polecałam tą paletkę od Lovely. Moim zdaniem to jest najlepsza paleta Lovely. Co prawda ma też swoje minusy, bo mamy tutaj dwa cienie płatkowe, które niestety wyglądają ciężko na powiece, ale maty są rewelacyjne i te cztery błyski, a właściwie pięć, bo ten też jest spoko. Nie do końca moja tonacja, ale jest fajny. To są naprawdę dobre cienie, a paleta kosztuje około trzydzieści złotych, w promocji można ją kupić za kilkanaście. Także bardzo lubię i często po nią sięgam. No ale okej, jak już mamy bazę, to przejdźmy sobie w końcu do nowości, które mam do przetestowania. Zaczynamy sobie od produktu marki Bell Hypoallergenic. Jest to maseczka do ust Jelly Glaze Mask i co prawda ja już tą maseczkę testowałam, używałam jej kilka razy na noc, ale chciałabym Wam pokazać, jak ona wygląda na ustach, bo moim zdaniem to jest taki maseczko błyszczyk. Ona jest dosyć mocno napigmentowana, ma bardzo ładny kolor. Ja sobie wybrałam wersję nudziakową, ale jest też wersja chyba bardziej różowa i lekko koralowa. Tak to wygląda i jak widzicie, maseczka daje od razu efekt nawilżonych, mokrych ust. Jest bardzo przyjemna w konsystencji, bo nie jest ciężka, nie jest klejąca, więc można spokojnie używać jej jako błyszczyku, wiecie, w ciągu dnia.
Jest rewelacyjna, taka delikatnie olejkowa. Ona te usta otula, to nie jest też woda, to nie jest taki bardzo cienki błyszczyk, tylko coś troszeczkę bardziej treściwego, ale jeszcze nie gęstego. W mojej ocenie jest to po prostu produkt dwa w jednym, taki maseczko błyszczyk, możemy go używać w ciągu dnia, a możemy nałożyć na noc taką grubszą warstwę i on nie jest właśnie klejący, on też z ust nie spływa, jest delikatnie olejkowy, ale się tak, wiecie, szybko nie rozpuszcza. Trzyma się fajnie na tych ustach, rano po przebudzeniu one są wypielęgnowane, ładnie wygładzone, bo ten błyszczyk fajnie nawilża i odżywia. Także polecam, jeżeli chcecie przetestować, to myślę, że warto. Ja go kupiłam na promocji w Hebe za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Maseczka niech sobie działa na ustach, a my przechodzimy w międzyczasie do wykończenia makijażu oczu. Mam do przetestowania tusz od Essence I Love Extreme Volume Mascara. Jest to edycja limitowana, edycja urodzinowa. Z kolekcji urodzinowej Essence kupiłam sobie też gąbeczkę ombre w zestawie ze stojakiem. Stojak niestety mi zniknął z toaletki, podejrzewam, że mój mały zabrał do zabawy. I taki zestaw kosztował szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. No i powiem Wam, że warto, dlatego że ta gąbeczka jest fajna. Ona jest bardziej miękka niż te gąbki, które były kiedyś. Bo testowałam jakiś czas temu gąbeczkę z Essence i ona niby była spoko, ale no była taka trochę twardawa. Ta jest na pewno dużo bardziej miękka, więc jeżeli chcecie sobie na szybko kupić jakąś gąbeczkę stacjonarnie w drogerii i jeszcze dodatkowo ze stojakiem w dobrej cenie, to myślę, że warto. No ale okej, przejdźmy sobie do tego tuszu. Ja kiedyś tusz z Essence z edycji limitowanej miałam i to chyba był ten sam tusz, czyli I Love Extreme Volume Mascara. I z tego co pamiętam, szczoteczka była siliko-, silikonowa, a tutaj szczoteczka jest klasyczna, więc to był inny tusz. Crazy, to był chyba Crazy Volume Mascara. Tutaj mamy Volume Mascara. Tamten tusz był rewelacyjny, uwielbiałam go, polecałam Wam nie raz, nie dwa na kanale, także tutaj mamy coś innego. No ale sprawdzimy. Powiem Wam, że jeśli chodzi o szczoteczki, to różnie to u mnie bywa. Zazwyczaj fajnie mi się sprawdzają silikonowe, bo one lepiej rzęsy rozdzielają, wyczesują, ale takie klasyczne również lubię. No więc zobaczymy. Tusz kosztował chyba trzynaście złotych, także super tania sprawa. Przechodzimy do rzeczy. Powiem nieskromnie, że makijaż oczu mi się bardzo podoba. Jest to takie troszkę zachodzące słońce. Użyłam tylko dwóch cieni, tego cienia w kremie z Glam Shopu i jednego cienia z palety Lovely. A makijaż jest naprawdę super. On jest taki lekki, delikatny, właśnie taki stricte letni. Ten cień z Lovely robi bardzo dużą robotę, bo on jest niby brzoskwiniowy, ale właśnie delikatnie złoty. Ma też lekko różane podtony, także mieni się troszkę tak na żuczka. Super, bardzo lubię takie odcienie, więc u mnie to jest hicior. Ok, no jeśli chodzi o ten tusz, jedna warstwa i już widzę, że on delikatnie skleja, ale to jest raczej wina szczoteczki, no bo niestety te szczoteczki klasyczne nie rozdzielą nam tak rzęs jak szczoteczki silikonowe, które mają silikonowe włoski. To jest od razu, wiecie, taki grzebyczek, dwa w jednym. A tutaj jednak ta szczoteczka sobie aż tak dobrze nie radzi. Rzęsy pogrubia, nie powiem, że nie, ale ich jakoś spektakularnie nie wyciągnęła, nie wydłużyła.
No i są troszkę sklejone, także myślę, że będę próbowała zaraz dołożyć drugą warstwę. Wygląda jedna warstwa tego tuszu, no i powiem Wam, że nie jest źle, ale nie ma też rewelacji. Po pierwsze ta szczoteczka nabiera bardzo dużo produktu, a po drugie jest bardzo duża, więc ciężko jest nałożyć ten tusz i się gdzieś tam nie ubrudzić. Dołożę sobie teraz drugą warstwę i zobaczymy, czy to coś da. Ok, no już od razu widzę, że druga warstwa troszkę pogrubia, daje objętość, ale niestety coraz bardziej mi się to skleja. No i właśnie się tutaj umazałam, przez to, że ta szczota jest taka ogromna. Także nie będzie to mój ulubiony tusz. Jak mówię, bardziej mi się podobał ten Crazy Volume Mascara z silikonową szczoteczką. Myślałam, że to będzie to samo. Nie doczytałam, że tutaj jest po prostu Volume Mascara, bo pewnie bym tego tuszu nie kupiła i szukałabym po prostu tej wersji Crazy w klasycznym opakowaniu, bo te tusze z serii I Love Extreme są dostępne w stałej sprzedaży, tylko w innych opakowaniach, a tutaj mamy limitki, które nawiązują do kolekcji, także będę musiała zerknąć w naturze do szafy Essence i zobaczyć tą maskarę Crazy Volume z tą silikonową szczoteczką. Jeśli chodzi o tą, myślę, że wykorzystam, no ale niestety było dosyć problematycznie, tutaj się umazałam, tutaj też się umazałam, więc zaraz będę to naprawiać. Koniec końców rzęsy wyglądają całkiem fajnie, bo one są mocno pogrubione. Dawno nie miałam tak pogrubionych rzęs, ale ja lubię chyba bardziej takie rzęsy mocno wyciągnięte, mocno rozdzielone, a tutaj tego rozdzielenia nie ma. One są jednak troszkę posklejane, także co kto lubi. Jeżeli lubicie mocne pogrubienie i nie zależy Wam na wyciągnięciu, wydłużeniu rzęs, to myślę, że tusz Wam się sprawdzi. Przechodzimy do makijażu brwi i tutaj przetestuję produkt od marki Catrice Volume and Lift Brow Mascara. To chyba nie jest nowość, ale ja tego wcześniej jakoś nie widziałam, a pomyślałam sobie, że może być to coś takiego jak Gimme Brow Plus z Benefitu. Szczoteczka już mi się podoba, bo ona jest bardzo malutka, bardzo precyzyjna, a to jest produkt wodoodporny, więc ważne jest to, żeby precyzyjnie nakładać ten kosmetyk, żeby się nie ubrudzić naokoło. Jeśli chodzi o kolor, to już sprawdzamy na swatchu. Ok, to jest, powiedziałabym, taki taupe. To nie jest stricte kolor blond, bo on jest delikatnie szarawy. Obok zrobiłam Wam swatcha żelu z Benefitu Gimme Brow Plus w kolorze trzy. No jak widzicie, te kolory się od siebie różnią. To jest taki szary taupe, a tutaj jednak mamy lekko brązowawy, ciepławy odcień. Ja jak kupuję takie żele w drogeriach, to zazwyczaj biorę najjaśniejsze kolory, bo boję się, że ciemne będą po prostu za ciemne. Że jak mam napisane medium brown albo light brown, no to już będzie to kolor dla mnie za ciemny. A okazuje się później, że te jasne kolory, no niestety często wpadają właśnie w szarości. Także zaraz sprawdzimy, czy da się to ograć. Postaram się też nałożyć bardzo mało tego produktu, żeby właśnie no nie zrobić sobie zbyt szarych tych brwi. Jak ten żel będzie fajny, to może skuszę się na drugi w kolejności odcień, bo już widzę, że ta szczoteczka jest rewelacyjna. Jest bardzo precyzyjna. Nie nakłada też zbyt dużo produktu. Fajnie można ten produkt zdjąć, więc tutaj tą gumkę mamy idealną.
No, wygląda to spoko. Kolor jest zbyt szary, to trzeba przyznać od razu. Ale nie nakłada się tego za dużo. Te brwi są też ładnie wyczesane. Także sam produkt jak na razie na plus. Ja mam dosyć ciepły kolor włosów, więc u mnie pewnie lepiej by się sprawdził odcień właśnie bardziej brązowy, soft brown, coś w tym stylu. No muszę zobaczyć w internecie, jakie jeszcze są kolory tych żeli, bo sama formuła jest bardzo fajna. To ma być w ogóle produkt wodoodporny. I tak, on zastyga, on już lekko zastygł, może nie na mur beton, ale faktycznie zastygł, nie odbija się na palcach. Co do wodoodporności, no to trzeba by było sprawdzić w basenie albo pod prysznicem, ale faktycznie zastyga, utrwala się sam, także może do tego niepotrzebny by był już żel utrwalający, żel przezroczysty. Brwi zrobione i już teraz na sto procent Wam mówię, że jak będę w naturze, to kupię sobie na pewno inny kolor tego żelu, bo to wygląda rewelacyjnie. Kolor jest dla mnie minimalnie zbyt szary, troszeczkę zbyt chłodny, ale powiem Wam, że efekt ten żel dał taki, jak daje mi Gimme Brow Plus z Benefitu. Te brwi są troszeczkę zagęszczone, ładnie wyczesane, jest to bardzo dzienny efekt, bardzo miękki i ten żel jest plastyczny. On zastyga, ale cały czas jest plastyczny, więc można jeszcze go delikatnie wyczesać i zrobić jeszcze bardziej delikatny ten efekt. Także to jest super. Także jeżeli popłyniemy z tym produktem, nałożymy go za dużo, efekt jest za mocny, to nawet jeżeli wiecie, przez chwilę coś tam innego robimy i on nam zastygnie, to później można delikatnie wyczesać go szczoteczką, bez obawy, że coś nam się zepsuje. Więc produkt no bardzo pozytywnie mnie zaskoczył. Nie spodziewałam się, że w szafie Catrice znajdę takie cudeńko, na pewno będę polować na inne kolory. No i przechodzimy sobie dalej. Do przetestowania mam jeszcze paletkę od Kobo i jest to paletka Afterglow Face Set i mamy tutaj bronzer oraz rozświetlacz. Paletka wygląda tak, bronzer jest, powiedziałabym, mleczno-czekoladowy. Zobaczymy zaraz, jak to będzie prezentowało się na swatchu, ale całkiem obiecujący jest ten kolor. Jeśli chodzi o rozświetlacz, również mi się podoba. Co prawda w kamerze wygląda jaśniej niż na żywo, bo na żywo on jest taki dosyć mocno złoty, a w kamerze bardziej szampański. No ale sprawdźmy sobie, jak będą wyglądały swatche. Jeśli chodzi o samą formułę, to są dosyć przyjemne, może takie delikatnie suchawe, ale jeszcze w granicach normy. Mhm. I ten bronzer na swatchu niestety, no troszeczkę mocno ciepłymi tonami się tutaj wybił. Zobaczcie. No w palecie to tak nie wyglądało. W palecie on był taki bardziej mleczno-czekoladowy, ciepło-neutralny, a tutaj jest dosyć ciepły.
A z kolei na swatchu rozświetlacz mi się dużo bardziej podoba niż w paletce. Tutaj macie takiego grubszego swatcha, a tutaj macie produkt rozciągnięty po skórze. No i powiem Wam, że naprawdę ładnie się to prezentuje. W paletce on wygląda na bardziej złoty i na taki dosyć ciężki, jakby miał ciężką formułę i mocną bazę kolorystyczną. A na skórze bardzo pozytywnie mnie zaskoczył, także przechodzimy sobie od razu do rzeczy. Zaczynam od bronzera i już Wam od razu mogę powiedzieć, że on się dosyć mocno pyli. Nakłada się dużo, więc trzeba się pozbyć nadmiaru, ale też jest taki bardzo lotny. No, ta formuła jest delikatnie suchawa, no ale mam nadzieję, że na skórze będzie to wyglądało ładnie. Bardziej boję się koloru niż formuły. Więc przechodzimy do rzeczy. Ok, pierwsze dotknięcie do skóry i ten bronzer wygląda w miarę. W kamerze on wygląda na bardziej ciepły niż jest w rzeczywistości. Także na żywo jest całkiem ok. Rozprowadza się bardzo ładnie, bardzo lekko i delikatnie. Czasem takie lekko suchawe formuły trzeba mocniej docisnąć pędzlem, żeby one się fajnie wtłoczyły w skórę i rozblendowały, bo tak jakby na skórze są widoczne w nienaturalny sposób. Tutaj tego nie ma. Ten bronzer bezproblemowo się rozłożył, nie ma żadnych plam, nie ma smug, wygląda bardzo naturalnie. On troszkę imituje opaleniznę. Jest ciepławy, taki nawet troszeczkę pomarańczowy, ale jeżeli nie przesadzimy i nie nałożymy go za dużo, no to powiem Wam, że efekt mi się podoba. Także przechodzę sobie do drugiej strony i też delikatnie go sobie rozłożę. Można go budować. Dołożyłam sobie tutaj troszeczkę w tym miejscu na wysokości oczu. No i powiem Wam, że ładnie się zbudował. Nie stworzyła się taka bardzo mocna ciemna plama, więc jest to bronzer bezproblemowy w pracy. Tutaj trzeba mu to przyznać. Kolor nie dla każdego, dla jasnych karnacji może być już zbyt ciepły. U mnie przy opalonej skórze, no jeszcze przychodzi, jeszcze jest ok. Także zaraz dokończymy sobie twarz, nałożymy rozświetlacz, ale co do bronzera, to jestem zadowolona. Jeszcze sobie pociągnę troszkę na żuchwie, żeby już do końca docisnąć ten efekt skóry muśniętej słońcem. Biorę sobie wachlarzyk i lecimy z rozświetlaczem. On mi się na swatchu bardzo, bardzo podobał. Troszkę w opakowaniu wygląda na taki rozświetlacz starej daty, ale właśnie na swatchu wyszła jego moc. No i powiem Wam, że na skórze wygląda przepięknie. Przede wszystkim wygląda lekko, to jest mocny glow. Nie jest produkt, który podkreśli Wam fakturę skóry, podkreśli jakieś niedoskonałości. Jest to po prostu bardzo gładka tafla, więc takie rozświetlacze lubię. Może to nie jest produkt typu Turbo Highlight, gdzie jak rozprowadzimy ten rozświetlacz, to mamy sam glow. Tutaj ta baza kolorystyczna gdzieś tam minimalna jest, widać ją, ale jak wpracujemy ten rozświetlacz mocniej w skórę, to ona nam coraz bardziej znika i zostaje właśnie czysta tafla. Także powiem Wam, że rozświetlacz jak na paletkę za piętnaście złotych to jest hicior. Przepięknie wygląda, bardzo mi się on podoba. Troszkę się bałam, że będzie wyglądał tandetnie, że będzie wyglądał właśnie na rozświetlacz starej daty, ale nic bardziej mylnego i jest przepiękny. Może on jest dla mnie na ten moment minimalnie za jasny, ale no da się to ograć. Wystarczy go po prostu troszkę mocniej wpracować, wtłoczyć go w skórę i wtedy się nie odcina. Wygląda naprawdę super. Także jeśli chodzi o tą paletę, no to tutaj kwestia bronzera. Jeżeli ten bronzer nie jest dla Was za ciepły, to myślę, że warto tą paletkę kupić, bo rozświetlacz jest po prostu genialny, bardzo mi się on podoba. Także przechodzimy sobie już do ostatniego elementu dzisiejszego makijażu, czyli do ust. No i tutaj mam trzy produkty. Z racji tego, że używałam już błyszczyku matowego z hean, błyszczyku Soft Nude, ja mam kolorek sześćdziesiąt dwa Juicy Nude, to przetestuję dzisiaj pomadkę z Kobo we współpracy z Danielem Sobieśniewskim Toffee Nude, bo tego produktu jeszcze nie używałam, konturówkę też już testowałam, a konturówkę mam w kolorze zero cztery Foxy Caramel i to też jest kolekcja Kobo i Daniel Sobieśniewski. Także najpierw zrobię Wam swatche tych trzech produktów, a później przejdziemy do konturówki i do pomadki od Kobo. Powiem Wam, że ten błyszczyk, ten matowy błyszczyk od hean to jest naprawdę coś ciekawego, bo po pierwsze on ma przepiękny kolor. Ja tutaj mówię o tym kolorze sześćdziesiąt dwa, ale swatchowałam sobie wszystkie kolory w Hebe i te kolorki są naprawdę rewelacyjne. Wszystkie kolory to są nudziaki, tylko one idą bardziej w takie troszeczkę bardziej soczyste odcienie nude, delikatnie idące w róż, ale mamy też takie stricte nudziaki, mamy coś takiego bardziej brązowego, więc myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie, a formuła jest bardzo unikatowa, bo to faktycznie jest błyszczyk, ale on delikatnie przystyga, robi się tak minimalnie matowy, ale jeszcze jest troszkę mokry, więc bardzo ciekawa formuła. Ta formuła jest też bardzo lekka na ustach, bardzo komfortowa, ona się nie łamie, nawet jak ten błyszczyk troszkę zacznie zastygać, to nie ma czegoś takiego, że on wchodzi w linię na ustach. Także jakby co, ja ten produkt polecam, testowałam go już kilka razy, nosiłam go po kilka godzin i powiem Wam, że naprawdę ładnie się trzyma na tych ustach, a jak się zjada, to zjada się dosyć fajnie, w taki bardzo subtelny sposób. Można sobie później delikatnie go rozklepać i to wygląda cały czas dobrze. I przechodzimy sobie do produktów od Kobo. Pomadkę muszę otworzyć, bo jeszcze jej nie otwierałam, nie swatchowałam. I jak mówiłam, jest to odcień Toffee Nude. No powiem Wam, że on jest taki dosyć jasny. Nie swatchowałam tych pomadek, brałam po prostu patrząc tutaj na te naklejki z tyłu, ale wydawało mi się, że on będzie troszeczkę ciemniejszy. No zobaczymy. Myślę, że z tą konturówką Foxy Caramel będzie to fajne połączenie. Ta pomadka solo mogłaby być dla mnie na ten moment troszkę za jasna, ale właśnie w połączeniu z tą konturówką myślę, że będzie super. Tak prezentują się odcienie.
Konturówka Foxy Caramel i pomadka Toffee Nude. Zaczynam sobie oczywiście od konturówki. Tą konturówkę już testowałam, używałam jej kilka razy, no i jestem zakochana. Ta formuła jest naprawdę super, formuła idealna w punkt. Powiedziałabym, że ona jest bardzo podobna do formuły konturówek od Huda Beauty, bo ona jest kremowa, ale niezbyt kremowa i jest taka, wiecie, mocno napigmentowana. Wystarczy przeciągnąć dwa razy i mamy kontur idealny. Dodatkowo ta konturówka jest na tyle fajna w konsystencji, że można jej używać jako pomadki. Można wypełniać sobie kontur ust. Ja tak robiłam i powiem Wam, że ta konturówka trzyma się rewelacyjnie, wygląda bardzo miękko, tak bardzo cienko na ustach, nie robi się skorupa. Super, naprawdę super produkt. Także jak będę w naturze, to na pewno poza tym żelem z Catrice kupię sobie jeszcze inne kolory tych konturówek. Mam nadzieję, że trafię na promocję, chociaż ona i tak jest tania, bo kosztuje normalnie siedemnaście złotych, ale myślę, że w promocji te konturówki będą kosztowały koło dyszki i wtedy to w ogóle nie ma co się zastanawiać. Konturówka solo wygląda tak i przechodzę sobie do pomadki w kolorze Toffee Nude. No, myślę, że ta pomadka, no tak, tak jak myślałam, ten kolor jest dla mnie na ten moment troszkę za jasny, ale konturówka ratuje mi sytuację. Zaraz sobie wezmę pędzelek i rozblenduję sobie krawędzie. Dołożę jeszcze minimalnie konturówki, żeby to wszystko mi się fajnie przechodziło. Zrobię sobie tutaj na konturze taki efekt troszkę ombre, bo kolor pomadki jest ładny, jest naprawdę ładny, ale przy tych ciepłych, brzoskwiniowych oczach i przy mojej opaleniźnie troszkę wypada za jasno. Sama formuła super, pomadka dobrze napigmentowana, kremowa, ale niezbyt kremowa. Daje na początku delikatny opór, trzeba ją lekko rozgrzać na ustach, no i później już sunie jak marzenie. Bardzo fajnie, bardzo fajnie to wygląda. No mówię, kolorek nie do końca dla mnie, mogłam sobie wziąć troszeczkę ciemniejszy, no ale da się to ograć. Jak mówiłam, zaraz sobie dołożę troszeczkę konturówki, rozblenduję to i przejdziemy do podsumowania. Makijaż skończony, także czas sobie podsumować kosmetyki, które dzisiaj z Wami testowałam. Powiem Wam, że makijaż mi się bardzo podoba. Najbardziej chyba zaskoczył mnie rozświetlacz, bo on naprawdę jest niesamowicie przepiękny, no rewelacyjnie to wygląda, efekt mokrej skóry, a jednak bez takiej ciężkości, bez podkreślenia faktury. Jeśli chodzi o usta, są tak minimalnie dla mnie za jasne. To jest troszkę taki efekt na Kardashiankę, ja za czymś takim nie przepadam. Ale myślę, że jakbym częściej takie usta nosiła, to po prostu bym się do tego przyzwyczaiła. Bo właśnie przez to, że ja takich ust nie noszę, to troszkę się dziwnie czuję, chociaż muszę przyznać, że w ostatecznym rozrachunku też nie wygląda to jakoś bardzo źle. Bardzo mi się podoba to, że dolna powieka jest czysta, że nie mam tam żadnych cieni, bo ten efekt jest taki bardzo świeży. No muszę przyznać, że korektory w połączeniu z tym pudrem z Hean hit, naprawdę hicior.
Rewelacyjnie to się prezentuje, bardzo lekko, delikatnie, nic nie powchodziło w załamania. Także i korektor z Eveline, i ten korektor brzoskwiniowy z Nam, i puder Fresh Rosy serdecznie polecam. A jeśli chodzi o produkty, które dzisiaj testowałam, zaczynamy od maskary Essence I Love Extreme Volume Mascara. No i tutaj powiem Wam, że na początku nie byłam przekonana, bo szczoteczka jest bardzo duża. Szczoteczkę mamy klasyczną, bardzo dużą i ona nabiera też dużo produktu. Niestety nam tych rzęs nie wyczesuje, nie rozdziela. Pogrubienie jest naprawdę super. Przy dwóch warstwach ten tusz niesamowicie pogrubił mi rzęsy, ale ja jeszcze bym chciała, żeby on je troszkę wyciągnął i żeby one były bardziej rozdzielone. Także jeżeli lubicie efekt pogrubienia i nie zależy Wam na wydłużeniu, to będziecie z tej maskary zadowoleni i jeżeli wolicie jednak wydłużyć, troszkę podkręcić, a nie przepadacie za pogrubieniem i takim troszkę obciążeniem rzęs, to nie będzie coś dla Was. Ogólnie tusz jest całkiem spoko, no ale mówię, nie do końca mój efekt. Dalej gąbeczka od Essence Ombre, no i tutaj powiem Wam, że jestem zadowolona, jest całkiem miękka. Może to nie jest najbardziej miękka gąbka na świecie, no ale ona kosztuje siedemnaście złotych w zestawie ze stojakiem na gąbkę. Jest dostępna stacjonarnie w Naturze, także jeżeli potrzebujecie na szybko gąbeczki, a macie po drodze Naturę, no to myślę, że warto się skusić. Przechodzimy sobie dalej. Żel z Catrice Volume and Lift Brow Mascara. Bardzo, bardzo pozytywne zaskoczenie. Te brwi mi się coraz bardziej podobają. Za każdym razem jak patrzę do lusterka, to powiem Wam, że zaczynam się przyzwyczajać nawet do tego, że one są takie lekko taupe, lekko szarawe. Na początku miałam wrażenie, że one są zbyt szare, bo Gimme Brow Plus jednak daje mi taki bardziej brązowy efekt, ale powiem Wam, że z każdą chwilą, no wydaje mi się, że one wyglądają lepiej, jakoś tak ładnie się połączyły z tym makijażem, więc ten kolor jest całkiem spoko. Będę na pewno polować na inne odcienie. Jeśli chodzi o sam ten żel, to rewelacja. Szczoteczka jest bardzo malutka, bardzo precyzyjna, nie nakłada zbyt dużo produktu. Produkt też jest plastyczny, on zastyga, ale można go łatwo wyczesać, jak już zastygnie. Także to jest hicior. Kupiłam go za dwanaście złotych i jestem niesamowicie zadowolona, że się skusiłam. No i przechodzimy dalej. Afterglow od Kobo. No powiem Wam, że fajna paletka. piętnaście złotych to są grosze, a bronzer jest naprawdę dobrej jakości. Jeśli chodzi o formułę, jest super. Ładnie się rozciera. Może w odczuciu pod palcem jest minimalnie suchawy, ale przy nakładaniu, przy rozcieraniu nie daje to żadnego problemu. Ten produkt się naprawdę super rozkłada, bardzo ładnie się blenduje. Kolor jest ciepły, więc tutaj co kto lubi. No u mnie jeszcze to wypada w granicach normy, nie jest za ciepło. Może jakbym go mocniej zbudowała, to już by było troszkę za ciepło, ale przy takiej cienkiej warstwie wygląda to naprawdę dobrze. Co do rozświetlacza, hicior. Jestem totalnie zauroczona tym rozświetlaczem. No powiem Wam, że bałam się go w palecie, bo on naprawdę na żywo wygląda na mocno złoty i na taki rozświetlacz sprzed lat, ale na skórze on mnie niesamowicie zaskoczył. No to jest przepiękna tafla, która wygląda bardzo cienko, bardzo lekko. Także jeżeli chcecie tą paletę kupić, ona w promocji kosztuje piętnaście, to polecam, nie ma co się zastanawiać. Na koniec produkty do ust od Kobo we współpracy z Danielem Sobieśniewskim. Konturówkę uwielbiam, na pewno kupię sobie kolejne kolory. No jest po prostu rewelacyjna. To jest konturówka praktycznie jeden do jednego jak Huda Beauty, te konturówki dwa zero. Jest miękka, ale nie za miękka, jest super napigmentowana, idealnie sprawdzi się też jako pomadka w kredce. Jakby co, polecam, naprawdę warto. I tam chyba było sześć kolorów, więc myślę, że każdy coś dla siebie znajdzie, każdy coś sobie dobierze. Jeśli chodzi o pomadkę, również bardzo fajna, konsystencja kremowa, ale niezbyt kremowa. Na początku się lekko na ustach opiera, musi się rozgrzać, no i wtedy ładnie sunie. Nie wylewa się poza kontur, w połączeniu z konturówką wygląda to przepięknie. Tamten odcień Toffee Nude jest na ten moment dla mnie troszeczkę za jasny, ale są osoby, które kochają takie jasne nudziaki, więc jeżeli lubicie takie kolory, no to myślę, że to jest coś dla Was, na pewno będziecie zadowoleni. Sama formuła rewelacja. Także makijaż mi się bardzo podoba. Jest to coś takiego dziennego, wakacyjnego, ale jednak te usta nadają charakteru. Dajcie znać, co Wy sądzicie i jak Wam się podoba mój dzisiejszy makijaż. Jeżeli miło spędziliście ze mną czas i ten filmik Wam się spodobał, zostawcie kciuka do góry, będzie mi bardzo, bardzo miło. Dajcie znać, czy znacie kosmetyki, które dzisiaj z Wami testowałam, co o nich sądzicie, czy może są dla Was hitami, a może jednak nie do końca. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to oczywiście zachęcam, żeby być ze mną na bieżąco i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!